Siemanko widzowie! To znowu ja, Qubert. I przejdę ten wielki tor Trollandii. No dobra. Zaczynamy za trzy, dwa, jeden, start. Zostaw suba, jeśli mam to przejść całe. Dobra, speedrun. Robimy speedruna, widzowie. Dobra, a wiecie co? Wziąłem, że aż osiemdziesiąt procent widzów nie subskrybuje kanału. To skandal, więc subskrybujcie teraz. Klikajcie ten czerwony przycisk i zostawcie łapkę w górę. To słyszałem, że ponoć będziecie mieli szczęście. Idę na tyrolkę. Kurde. Tak w ogóle to siema. Dobra. Pyk. Jeśli myślicie, że to jest jakaś gierka, to nic z tych rzeczy. Bo ja <clears throat> znaczy to mega szybko. Ale mm, za niedługo mm, losowy subskrybent tu będzie. A jeśli wy też chcecie wystąpić, to klikajcie czerwony przycisk. Cyk, cyk, cyk. Zaraz wam pokażę tego widza. Więc teraz skończymy. I dobra, mam wam tego widza pokazać. Dobra. Siema!
Cześć widzowie! Cześć widzowie!
Dobra. Więc idziemy dalej. Wejdę na zjeżdżalnię. Jest zakaz wspinania się, ale ja mam to gdzieś. Mam to w czterech literach.
Tutaj nie można wchodzić.
No i co? Dobra. I pięknie. Och.
Dobra. Wielka przestrzeń na dół.
Pamiętasz to, co Maja mówiła?
Zjeżdżam pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Ja mówiłem. Dopowiedział. Ciekawe jakbyś mama.
Zjeżdżamy!
Wiadomo.
Dobra. O kurde, ale się zjechało. No dobra. Idę już skończyć. To? To jest trzy minuty, to nie tak źle. Słabo, więc jak będzie mniej niż pięć minut, to musicie mnie zaobserwować.
Już fajniej się ruszała tylko dalej. Szybciej od niego.
Bo ja jestem dobry w takiej klapce. I zapomniałem powiedzieć, że każdy spadek to każda pompka. Napiszcie w komentarzu, ile razy spadnę, bo na razie jest zero. Tak, zero. No to już idę dalej. Nie poddawaj się, Qubert, nie poddawaj. Dobra. Idziemy. O kurde. To są takie te. Chwycę się za linkę. Ale jakby coś, miałem urodziny, więc mm, zaobserwujcie mnie, please. Widzowie. Zrobicie to dla mnie? Zaobserwujecie mnie z okazji moich dziewiątych urodzin? I dobra. Idziemy nie poddawać się. Uwaga. Idziemy. Idziemy. Dobra. Mów. Tata nie...